E, no kurde no! Ciągle gadają i gadają!
I ciągle się laserowo nie pojedynkowali.
I nie było.
Tak, Anusiak, nie było!
A ja tam lubię o doktorach. Na bobra i na łzę na ten przykład. Albo jak koza na T V N-ie.
Oj! Święta panienko!
I chłopacy, a dacie spróbować tego, co tam jecie?
Chcesz, Czesio, ode mnie? Ja już nie mogę.
Nie, od ciebie się brzydzę.
To weź mój, jestem napchany jak portfel starego.
I to jest to prażone?
Tak, nazywa się popcorn.
Hmm. Dobry. Smakuje jak staropian.
Jeśli już nie możesz, panie tego, to ja chętnie wezmę.
Dobrze, bardzo proszę.
Dziękuję, jak mu tam, Zajkowski.
Ale będę miał za to plusa.
Wow, patrzcie! To orzeł Geranium! Najszybszy statek w kosmosie!
Czubi, wyprowadź nas z tego roju asteroidów.
Hansie Olo, ratuj nas! Siepacze Imperium są tuż za nami.
Spokojnie, księżniczko. Uratuję cię jakem Hans Olo. Doskonale, Czubi. Teraz wchodzimy w nadświetlną.
Han, oni są jak my, prawda?
No, może trochę.
Co pan robi? Przeszkadza pan!
Nie można oglądać przez to harczenie!
A, ale ten, ten popcorn mi się przykleił, panie, no! Nie mogę go odcharknąć! A panie, no!
Jezu, zróbcie coś z nim, zanim ja to zrobię.
Ech, jeszcze kukurydzę!
No.
I co teraz?
Założę mu tłumik!
Ała! Panie tego, nic nie widzę!
No i zajebiaszczo! Przegapiliśmy końcówkę!
Bardzo proszę, spokojnie wychodzimy do autokara!
Panie Pycki, na litość papieża, zdejmij pan to wiadro ze łba!
Ale ja nie mogę, panie! I czuję się jakoś dziwnie.
Ja uciekam.
Maślana, co mu jest? Konieczko, ja się boję. Han, zrób coś.
Proszę pana. Słyszy mnie pan?
W kapsko dziuni! On się zmienia w Lorda Wiadera!
Dziewczyny, lepiej spierdzielajcie do facetki.
A teraz moc ujawni wam swą potęgę.
Ja pierdziu! Co robimy?
Ja się chyba zesram.
O, nie rób nam nadziei, tym chyba.
Walczymy! Broń się, maszkaro!
O, o Kyrie eleison! Belzebub!
Uciekajcie! My go powstrzymamy!
Do autobusu! Biegiem!
Otoczmy go! Ała, ała, ała!
Hałwa bohaterów!
Kurde, Beniek, nie damy mu rady!
Lepiej spadajmy, bo nas wykosi!
Eee, ktoś jest przeciw?
Pierdalamentujemy!
Kurde, a ja myślałem, że filmy w pięć D to jest maks przeżyć w kinie!
Szybciej, dzieciaczki! On jest za wami!
Teraz
Pochwalony księże dobrodzieju!
Prędzej, człowieku, prędzej, bo nas dopadnie!
Owe!